<clears throat> Dobra, dzisiaj jest pierwszy odcinek z Photoshopa, będziemy robić dzisiaj miniaturkę na kanał, więc wybierzemy sobie na przykład jakiegoś kota. Wezmę teraz rysunek. O, ten jest taki. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze można fajnego wybrać, jakiego kota. To, ale to tylko jest przykład. To weźmiemy sobie kopiuj, bo tu jest większa rozdzielczość, będzie lepiej nam to obrobić. I wchodzimy w Photoshopa. Tu wyłączam, bo ten akurat myślę, że ten będzie ciekawszy, co wziąłem. I mamy tego kota. W takim krótkim omówieniu, jak ja robię na miniaturkę na kanał, czy na Photoshop, czy na Facebooka, czy na inny portal społecznościowy, to stosuję taką, to, że dwa tysiące na dwa tysiące pikseli, trzysta pikseli na, na cal. Wiem, to jest przesada, ale dzięki temu nam się wszędzie będzie ładnie wyświetlała ta, gra, ta miniaturka. Tak, w różnych portalach różnie będzie się nam wyświetlała, czy, czy mamy małą, czy później jak gdzieś klikniemy w nią, będzie ktoś będzie miał sobie chciał większą wyświetlić, to wtedy będzie miał ładnie jakoś zapewnioną wyświetlania. Dobra, mamy tego kota. Teraz go trzeba y, wyciąć z tła. To bierzemy delete'em. Tu jest kawałeczek. To samo możemy delete'em lub X-em, tylko delete'em jest od razu się nam lepiej wycina, bo jak mamy jakieś tło pod spodem, to nam się wytnie tak jak tło jest. Tylko jak będziemy mieli czerwone tło X-em, a tu mamy normalnie całość nam się wycina do, do przezroczystej barwy, dajemy teraz tło białe. Tu mogą być różne tła, ja chciałem wam pokazać tylko sposób, jak coś robić. Dobra, to teraz wchodzimy sobie, naciskamy, żeby to powiększyć, manipulować rozmiarem tego kota. Wpisywałem C T R T, a widzicie, nie zaznaczyłem po prostu tego, to, że to chcę na tym pracować, dlatego nie mogłem, nie chciało mi się zaznaczyć. Musimy wskazać warstwę, na której chcemy pracować to. I teraz robimy C T R T. A, czyli tutaj zaznaczenie zostawiłem. To mi się zaznaczyło ten, ten element zaznaczony. Więc klikamy oznaczenie te zaznaczenie, bierzemy, i nam się kot zaznaczył. I teraz, żeby go według, żeby nie stracić formatu, kształtu tego, żeby to się nam powiększało godnie tak jak jest, to wpisamy Shift Alt, lewy Shift, tak. I teraz trzymając te, sobie możemy, o, i nam się równomiernie to powiększa. Ja sobie zrobię takiego kota.
Wiadomo, można tu robić naprawdę cuda w Photoshopie, można różnego kolorować, robić czarno-białym jakoś to, tylko to są już rzeczy, które pokażę wam później na innych przykładach. Tu chodzi o to, żeby sobie prostą miniaturkę zrobić, zasady poznać tego. Jak ja robię te miniaturki. Chodzi bardziej, jak to zrobić właśnie to. Ja na przykład w ten sposób kota i tu sobie możemy jakiś napis zastosować. O, wpisujemy sobie na ten, sobie wpiszę o, kot. Co to się nam coś zrobiło? O, kot. Mi się tak wpisał, bo ja mam ustawioną y, tą Z, reset czcionkę, dlatego że ja pracuję nad, nad tą czcionką, bo ja sobie jak robię miniaturki na kanał, na przykład vloga, mam napisane tą czcionką, bo to fajnie wygląda. Y, to jest kot. W ten sposób, to jest specyficzna czcionka, nie wszędzie wygląda, więc dlatego sobie zmienimy czcionkę teraz. Tu mamy dowolność, jaką chcecie, robicie co chcecie. Ja sobie tylko wezmę czcionkę, żeby było oryginalnie tak, kot. Mamy to zrobione. I możemy gdzieś sobie dać tutaj ten kod. I tu jest naprawdę dowolność, bo to można dać jakieś sobie inne tło, pokolorować na przykład, nie wiem. Zrobimy sobie, wiem. No widzicie, teraz mam akurat tutaj włączony tryb y, fotografia, zdjęcia. Tutaj to ustawienia do tego, bo tu wchodzimy sobie w rozszerz robocza i tu mamy ruch, grafika, internet, malowanie, fotografia. Ja sobie przechodzę teraz na grafikę, w następnym wam pokażę, jak sobie ustawić własny taki yy, ustawienia, gdzie sobie klikacie, sobie pod siebie robicie, żeby sobie na przykład fotografię z grafiką, żeby to wszystko razem miało ręce i nogi. To jest to. I teraz bierzemy, o co chodziło mi tutaj, moment, nie. Widzicie, nie ten tryb. Teraz przejdę sobie do malowania. Widzicie, ja muszę też to sobie ustawić, bo skaczę po tych, po tych przestrzeniach roboczych. Dlaczego? Bo potrzebuję narzędzie wiadełko.
Na przykład czarne tło możemy sobie, tylko widać, że tutaj jeszcze trzeba to do, dorobić, żeby to było elegancko, ale to nie jest jakby odcinek temu poświęcony. Chodzi mi o ogólną zasadę robienia tej to. Tu bierzemy sobie napis, przechodzimy teraz na kod, wyłączamy na razie tą warstwę pod spodem, zmieniamy kolor na biały. Już i zobaczcie, to zupełnie będzie inaczej. A, teraz wyrenderować, tak, wyrenderyzować, żeby to było już jako rysunek, nie tekst. Zrobiliśmy na biało i teraz wrzucamy. Wow, bardziej czytelne, to lepiej wygląda na czarnym, elegancko, niż biały napi- na białym tle biały napis. Ogólnie wiecie, na razie, cześć, na tyle dzisiaj.